Bum! Krzesło Huzaro! Siema moi drodzy! To jest krzesło Huzaro i wam pokażę, jak go się podwyższa. Macie tu. O, podwyższa się. Zobaczcie, usiądźcie. Tu macie takie klamki. Naciskacie je, a jak się bezda, no to ten. Jeszcze można tak. O.
A oparcie? No pokaż.
Oparcie. I można się na nim no, normalnie bujać. Widzicie? Buja się trochę. Zawsze kupujcie Huzaro, to jest dobra firma, bo te czerwone krzesła są, bo one się nie bujają, nie mają takiego czegoś.
No, a weź oparcie połóż teraz. Trochę ciężko chodzi, nie? Jak na ten.
Jeszcze tak ten. Może jeszcze tak opuści, tylko nie wiem, czy mi wyskoczy. I patrzcie.
No, na maksa, no.
Macie na maksa i zobaczcie. Położycie się i normalnie siedzicie sobie albo śpicie na nim.
No.
No. I patrzcie, tylko musicie stanąć, uważać jak on się podnosi, bo on tak szybko Huzaro. Widzicie? Trzeba uważać trochę. Stańcie i tutaj jest ten, ta klamka.
No dobra, to teraz po...
Można się oprzeć, można ten. I tu mają poduszeczki, a tu można je opnąć, albo tą też tutaj drugą. I tu też są takie dwie paseczki. Dziękuję widzowie za oglądanie filmu. Do zobaczenia. I zasubskrybujcie mój kanał, dajcie, dajcie mi kciuk do, do góry albo w dół. To może wam przyślę serduszko i krzesło.
<laughs> Dobra.
Nara.
No i to tyle, nie? Krzesło fajne czy nie fajne, Filip?
Fajne! A teraz wam pokażę, jak się gra. Możecie mieć Robloxa czy tam różne gry. Te krzesła można używać na słuchawki.
No.
To jest naprawdę. Zobaczcie, do roboty. Włączam tą grę z taką wieżą koralową i patrzcie, jak się fajnie gra. Można sobie opuścić te ramiona, można się lepiej wsunąć, albo można o ten, o tak, albo na maksa. I I widzicie, to krzesło Huzaro jest lepsze. I pamiętajcie, że musicie jechać do Media Expert i kupić tą instrukcję, bo w pudle nie ma instrukcji.
Bo my nie mieliśmy instrukcji.
Nie mieliśmy instrukcji.
No właśnie. Ale daliśmy radę złożyć.
Ale daliśmy radę złożyć.
No dobra.
Dobra, nara koledzy.